Witam w terenie na kolejnych wykopkach. Teren, jak widzimy, okres zimowy, za parę dni Sylwester, a my znowu na wykopkach. Nie jest to męczarnia, tylko jest dla nas przyjemność. Wiadomo, jest to film z kategorii prank. Na wesoło, bo po co się stresować. Zawsze można znaleźć 2 kilo srebra albo złota, ale o tym w następnym odcinku. Dzisiaj pokazujemy, co można znaleźć w sumie wszędzie. Widzimy, ziemia zmarznięta, nie kopię nawet łopatką, tylko nożykiem, bo po co mieć przy sobie dużo gadżetów. Jeśli coś znajdziemy, to będzie fajnie, jeśli nie, to się nakręci drugi odcinek. Tu pokazywał nam wykrywka, że coś jest. Coś tutaj znaleźliśmy. Brudne, zabłocone. Stara jakaś, widzimy, broszeczka. Później to oczyszczę i pokażę dalej. Ale my kopiemy dalej, bo wiadomo, że wykrywacz nam tu coś pokazywał fajnego. Widzę jeszcze jedna. Tu jest kupę rzeczy, bo to było stare wysypisko. Także jest naprawdę fajne, fajne rzeczy. O, zapinka, wszystko kompletne. Niesamowite. Piękne. Także mamy dzisiaj dwie znajdki. Szukamy później jeszcze dalej. Na końcu filmu później pokażę jeszcze zdjęcie, jak umyte te gadżety wyglądają. My kopiemy dalej teren. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Pamiętajcie, kto szuka, ten znajduje. Niesamowite znaleziska. No dzisiaj może nie są wielkie, ale z jakimś rubinem broszka, taka stara króla Kazimierza być może. I tutaj jakaś księżniczki Daisy, broszeczka. Wspaniałe rzeczy. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam do oglądania wspaniałych znajdek z serii StarTV poszukuje. Na razie, hej.